Jest z nami Mariusz Burzyński, brązowy medalista Mistrzostw Polski w pięćdziesiąt cztery kilo, osiemdziesiąty ósmy rok. Mariusz, powiedz, jakie nadzieje z tym nowym rokiem, jakie masz plany?
No mam nadzieję, że wszystko będzie w lepszym kierunku, bo jak na razie to boks idzie odwrotnie. Mała oglądalność i nie ma sponsorów, ciężko znaleźć. No ale myślę, najbliższe plany to jest zdobyć mistrza Polski seniorów teraz za miesiąc czasu. U nas w Strzegomiu są mistrzostwa. No i myślę, że będzie dobrze, przygotowujemy się. I myślę, że mam szansę na mistrza. W tamtym roku trochę nie poszło. Przegrałem w pierwszą, w drugą walkę trafiłem w zeszłorocznego mistrza Polski. No i przy wyrównanej walce u niego było, były mistrzostwa, no i tak przegrałem kilkoma punktami.
Gdzieś tam olimpiada chodzi po głowie, czekasz na te występy olimpijskie, myślisz o tym, powiedz, chciałbyś wystąpić na olimpiadzie?
To znaczy, no jak najbardziej, no chciałbym się dostać do kadry narodowej. No tyle, że ciężko jest, bo nie ma, nie, nie oferują żadnych pieniążków z kadry, no a rodzinę jakoś trzeba utrzymać. No i nie, na razie nie ma jak, no bo pracuję. No ale jak najbardziej, jak będzie taka szansa, to jak najbardziej będę, chci-, będę próbował i będę chciał.
Ringi zawodowe nie kuszą?
To znaczy, no to zawodowstwa, żeby się dostać w takiej małej wadze, no to trzeba coś zdobyć jednak na tych mistrzostwach świata, chociaż albo na olimpiadzie. No wtedy są jakieś pieniążki, bo tak to nie potrzebują takich małych wag.
Czym się zajmujesz na co dzień oprócz boksowania?
To znaczy na co dzień, no to y, o, obecnie jestem barmanem w klubie muzycznym K dziesięć tutaj w Wałbrzychu. No a tak to czas spędzam z rodziną, no i uczę się, studiuję y, logistykę, jestem na drugim roku.
Czyli, czyli niestety jest takie życie polskiego amatora, pięściarza, jednak brakuje tych środków i brakuje tego wsparcia finansowego ze strony państwa, tak?
No tak, ani stypendium nie możemy wywalczyć tutaj w Wałbrzychu, bo tak nas odsyłają, bo boksujemy dla Strzegomia, z Wałbrzycha nas odsyłają do Strzegomia, ze Strzegomia znowu do Wałbrzycha, bo mieszkamy w Wałbrzychu i to tak kółko takie błędne.
Czyli po prostu pasja i akceptacja rodziny. Jak wygląda to ze strony rodziny? Akceptuje to, to rodzina, bo jednak to jest kupę poświęceń, prawda? Nie to, że musisz wydawać swoje pieniądze, to jeszcze e, musi to znosić rodzina. Jak to wygląda?
To znaczy, no rodzina nie jest przeciwna, no ale tak, tak samo nie jest za tym, żebym trenował, no bo jakby nie było, to muszę trochę czasu poświęcić i pieniędzy na to, no ale żona rozumie akurat, że to jest moja pasja i że będę trenował.
Ile byś chciał jeszcze poboksować w boksie amat-, amat-, amatorskim?
No myślę tak jeszcze do trzydziestego roku na pewno, no a później no zobaczymy.
Czyli przed trzydziestką jak się coś trafi z zawodowstwa, ewentualnie jakiś lukratywny kontrakt, ewentualnie byś, byś podjął wyzwanie?
No może jak będzie jakiś konkretny kontrakt, no to pewnie, no już doświadczenie w ringu amatorskim mam, no mam ponad sto walk, no to już trochę jest.
Dzięki, Mariusz, za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.